Cześć, mówiłem Wam już o tym, że przyjechało do mnie Lupo z problemem, że podświetlenie zegarka nie działa w ogóle, a podświetlenie licznika kilometrów no fizycznie raz jest, raz nie ma, a w najlepszym wypadku, kiedy jest najbardziej potrzebne, to go po prostu nie ma. Pokazałem Wam już, jak się wyjmuje licznik, pokazałem Wam już, że to jest no, generalnie proste, jeżeli ktoś chce troszeczkę poćwiczyć samemu. No i tutaj ok, ale widzę nowy temat. Podświetlenie zrobiłem, okazuje się, że no wieku zjadł, nadgryzł ząb czasu już kilka ścieżek w samym liczniku, ale znalazłem fajnego ząka i teraz Wam go pokażę. Zdziwiło mnie, że przez jakiś czas nie widziałem w ogóle informacji na temat poduszki powietrznej i po rozebraniu dopiero zauważyłem, że jakiś miły pan, ja już to teraz wytarłem, sprajem zapsikał z zewnątrz tą oto obudowę, która jest wewnątrz licznika i zakrywa ona właśnie dokładnie tą kontrolkę, diodkę. Już nie mówię o tym, że są fachowcy, którzy wylutowują diodę, są tacy, którzy odcinają ścieżki, no ale takiego numeru jeszcze nie widziałem. Cały bajer polega na tym, że właśnie tego Autela, którego nabyłem i odebrałem wczoraj, podłączyłem już dzisiaj, sprawdziłem i wystarczy skasować błąd. Sprawdzimy, może się okazać, że jest problem na zwijaku poduszki. Aczkolwiek to są teraz tak tanie rzeczy, że no, myślę, że to nie jest żaden problem, żeby to załatwić. Tylko trzeba chcieć, a takie kombinowanie, no ale pozostawiam to każdemu z osobna do jakichś takich przemyśleń. Co można, jak można i czy faktycznie jest to druciarstwo, kombinacje alpejskie, czy zrobienie w bambuko klienta, na ile to było kosztowne, na ile ktoś zarobił bez roboty, albo na ile ktoś się narobił i zarobił na tym niewiele, to już jest jego sprawa.